Jest z nami Arkadiusz Hajduk, bramkarz drużyny Płaszów. Cześć, Arek.
Cześć, witam.
Nie udało się dzisiaj sprawić niespodzianki. Z waszego obozu dochodzą głosy, że porażka wkalkulowana niejako w tej lidze była.
No na pewno wkalkulowana, wiem, graliśmy w zeszłym sezonie z Geo, no to wiadomo, że są lepsi po prostu. No dzisiaj też składy były w miarę wyrównane ilościowo. Na początku mieliśmy w sumie inicjatywę, nie wykorzystaliśmy kilku sytuacji. No Katarzyński zrobił swoje, no co tu dużo nie mówić, no. Przegraliśmy, niestety zasłużenie przegraliśmy.
Ale walczcie dalej, prawda? Nie poddajecie się i walczycie o utrzymanie.
Oczywiście, oczywiście. No tak jak z naszych takich liczeń wynikło, że 15 punktów daje takie pewne utrzymanie, no te 4 punkty trzeba będzie jakoś uzbierać jeszcze, no. Zobaczymy. Będziemy się starać. No.
A jak oceniacie całą dyspozycję w przeciągu całego sezonu? Bo zdaniem wielu osób byliście murowanym kandydatem do spadku. Pierwsze mecze fantastyczne w waszym wykonaniu, no teraz lekka zadyszka.
Teraz lekka zadyszka, może też dlatego, że rywale ciężsi. No. Co tu dużo nie mówić, tabela teraz pokazuje, że po prostu graliśmy jakby z tyłami ligi, no a no teraz no, mamy te 11 punktów, no jest, tak jak mówisz, zadyszka. Przed nami jeszcze takie mecze, których o, szkolni na wiatrze, no to wiadomo, że to też jest wkalkulowany brak punktów, ale resztę powinniśmy powalczyć i na pewno damy siebie wszystko.
A jak to oceniasz swoją dyspozycję w przeciągu tego całego sezonu? Bo mecz z Oliprą no fantastyczny w twoim wykonaniu.
No dzięki, no ale to lepiej, żebym grał gorzej i zespół zdobywał 3 punkty, no nie, no bo tak to w sumie, no co tu dużo nie mówić, mecz do jednej bramki był, no. Szkoda, że tak to się potoczyło, no ale byli znacznie lepsi. Moja dyspozycja jest w porządku, zawsze może być lepiej, ja zawsze widzę jakieś elementy do poprawy, żeby pracować nad sobą cały czas. Ale jest, może być, może być.
Dzięki serdeczne.
Dzięki.